Dzień dobry w piątek. Z dzisiejszej Ewangelii to takie dwie rzeczy mnie jakoś poruszyły, jakoś dla mnie stały się ważne. To po pierwsze, przychodzi, przyprowadzają do człowie- człowieka głuchoniemego do Jezusa i Pan Jezus bierze go na bok, poza tłumy i tam go uzdrawia. A potem ludzie, ten tłum mówi, dobre rzeczy uczynił, w sensie Jezus. I to jest y, taka, taki szczegół, który mi pokazuje bardzo ważną cechę Jezusa jako dojrzałego człowieka, dojrzałego faceta, y, która jest też dla mnie jakimś wyzwaniem. Znaczy Jezus jest niezależny. Zobaczcie, że Jezus nie robi z tego uzdrowienia jakiegoś spektaklu, y, czuje się wolno od tego tłumu, czuje się wolno od oczekiwań tego tłumu. On po prostu bierze tego człowieka na bok, robi swoje i ten człowiek wraca. A ten tłum jest właśnie takim klasycznym tłumem ludzi, którzy myślą, że jak... Znaczy oczywiście ja nie wiem, co oni sobie myśleli, ale jakby patrząc na rzeczywistość dzisiejszą, myślą sobie, że właśnie jak powiedzą Jezusowi, że Jezus dobrze zrobił, jakby Jezus nie wiedział, że dobrze robi, uzdrawiając człowieka, jakby to nie było oczywiste, muszą to potwierdzić i jakby w tej świadomości tego tłumu jest to, że dają Jezusowi coś. Być może prze, przesadzam, przejaskrawiam, przeinterpretowuję, ale takie mam wrażenie, czasami odnosząc, czasami odnoszę takie wrażenie, kiedy patrzę na to, co dzieje się dzisiaj współcześnie na naszych arenach tłumowych, że tak powiem, choćby internetowych, ale nie tylko, bo to, nie wiem, w mojej robocie tak jest, że czasami spotykasz się z tak zwanym tłumem, czyli jakąś większą ilością ludzi, którzy no właśnie mówią rzeczy oczywiste, chwalą cię za rzeczy oczywiste. A Jezus pokazuje mi dzisiaj, że jest takim człowiekiem, który jest jakby ponad tym, nie karmi się tym, nie oczekuje tego, nie jest kimś, kto uzależnia swoją wartość, swoje człowieczeństwo, swoją dojrzałość od tego, czy tłum go pochlapie, czy nie. Nie wiem, tak to mi się dzisiaj skojarzyło, że widać taki dy- duży dysonans między Jezusem, który jest właśnie nie, niezależny, jest samodzielny, nie boi się tego odejścia od tłumu i ten tłum, który właśnie myśli, że takie pochlebstwa są ważne i istotne. A druga rzecz, to też szczegół z tej Ewangelii. Zresztą zawsze, jak patrzyłem na różne swoje interpretacje, skupiałem się na słowie efata, otwórz się, bo to takie ładne słówko. Ale jest tam jeszcze jeden taki bardzo ważny szczegół, który warto zauważyć. Mianowicie zobaczcie, że oni przychodzą do Jezusa Z takim oczekiwaniem, żeby nałożył na tego chorego ręce, żeby ten gest go uzdrowił. I Jezus, zresztą to jest podobna myśl do tej pierwszej, a Jezus bierze tego człowieka na bok i uzdrawia go innym gestem. Wkłada mu palce do uszu i w ten sposób uzdrawia go z głuchoty. Taki szczegół, taka rzecz, która wydawałaby się mało istotna, ale zobaczcie, że czasami tak w naszym życiu jest, również w relacji z Panem Bogiem, ale też w relacjach z innymi ludźmi, ba, w relacji do samego siebie, że mamy jakieś oczekiwania, że mamy jakąś wizję tego, co się ma wydarzyć i jak to się ma wydarzyć. I bardzo często y, uzależniamy zmianę, bo uzdrowienie jest zmianą, zmianę w naszym życiu od tego, co sobie sami wymyśliliśmy. Albo prawdopodobnie oni oczekiwali tego gestu dlatego, że Jezus wiele razy wcześniej tak robił, że kogoś dotykał, nakładał na niego ręce. I to był jakby gest też, który, który był znany im. A więc to są te wszystkie momenty, w których oczekujemy czegoś, co już jest znane, sprawdzone, czegoś, co zafunkcjonowało w innych sytuacjach, u innych ludzi. A ta Ewangelia nam pokazuje, że trzeba być otwartym na inne sposoby. I to mówię trochę wbrew sobie, bo też mam w swojej głowie jakieś pomysły, wizja na swoje życie, na to, jak ono powinno właśnie wyglądać, w jakich obrazkach to powinno się wydarzyć. A ta Ewangelia mi mówi, że być może jest inaczej, może być inaczej, że Jezus jest właśnie kimś, kto może chcieć jakby, nie wiem to powiedzieć, wytestować na mnie inny sposób uzdrawiania i otwierania mnie. Więc zobaczmy te dwie rzeczy. Tą niezależność Jezusa, który właśnie idzie na bok, nie robi spektaklu dla masy, który jest jakby ponad tym, tymi pochlebstwami, pochwałami, nie zatrzymuje się na tym. To jest taka niesamowita cecha człowieka dojrzałego, człowieka, który wie, co robi, dlaczego to robi i idzie dalej. Tu nie chodzi o to, że Jezus gardzi tłumami, ale Jezus nie karmi się tłumami. To jest zasadnicza różnica, bo to wymaga też badania swojego serca. Czy moje odejście od ludzi to jest pogarda dla nich i wtedy to jest złe? Czy to jest kwestia tego, że ja wiem, kim jestem i nie potrzebuję się karmić tym, co mi mówią tłumy? No i druga rzecz to jest ten gest, że może potrzebuję jakiegoś rozwiązania, jakiejś zmiany w swoim życiu, jakiegoś uzdrowienia.
I tak bardzo się fiksuję na tym jednym sposobie, który wydaje się, że zawsze działał, że nie zauważam, że może być inny. I to jest bardzo trudne, słuchajcie, bo i w tych ludziach, którzy przyprowadzili tego chorego do Jezusa, i w tym samym chorym być może pojawił się taki moment frustracji, taki moment, w którym, takiej dezorientacji, w której nie wiedzieli, co się dzieje, dlaczego on tak robi. W tym geście jest też jedna rzecz bardzo ważna, że zobaczcie, że jak jeszcze gest nałożenia rąk jest taki dosyć bezpieczny, chociaż już przekracza jakieś nasze granice bezpieczeństwa takiego osobistego, to włożenie komuś palców do, do uszu już jest bardzo osobistym gestem. I to jest znowu bardzo ważny szczegół, żeby zobaczyć, że nie tylko Jezus chce, może chcieć inaczej, że rozwiązanie mojej sytuacji może być całkowicie inne niż mi się wydaje, ale ono też może w pewien sposób przekraczać moje osobiste granice mojego poczucia bezpieczeństwa. Znowu, zobaczcie, ta Ewangelia rozwala parę rzeczy w naszym poukładanym życiu. Mamy taką tendencję, i to jest w ogóle dynamika całej Ewangelii, taką tendencję, to wypływa z naszego człowieczeństwa, żeby wszystko mieć poukładane, a czym się jest starszym, tym bardziej tak jest, że człowiek chce mieć wszystko poukładane, a Ewangelia cały czas pokazuje, choćby przez to, że czytamy ją cały czas, pokazuje, że chodzi o życie, czyli o umiejętność dostosowywania się do tego, co jest dzisiaj. I to w każdą stronę, to znaczy, że z jednej strony w tym, w czym jesteśmy, Bóg chce nas budzić do życia, a z drugiej strony Bóg nieustannie nam pokazuje, że to, co sobie kiedyś wymyśliliśmy jako najlepszy sposób na życie, wcale nie musi takim być do końca życia, że może się coś zmienić. I to nie chodzi o y, anarchizm, że tak powiem, co za akcent w ogóle, y, ale chodzi o to, że chcę być człowiekiem cały czas otwartym, tak jak to Jezus robi. Zobaczcie, On jest cały czas w drodze, cały czas szuka nowych sposobów, cały czas inaczej dociera do ludzi. Więc y, pozwólmy tej Ewangelii, temu tekstowi zadziałać w naszym życiu. I tak jak powiedziałem, y, zresztą zobaczcie, w moich filmach tak jest, y, że tak powiem, w tej nowej odsłonie od października y, jakby relatywnie mało y, rzeczy odnoszę do relacji z Panem Bogiem. Nie dlatego, że ona jest nieważna, ale wydaje mi się, że mało jest odczytywania Ewangelii w innych przestrzeniach. Zobaczenia, że ona jest świetnym tekstem do tego, żeby w ogóle zmieniać swoje życie. No bo na tym ma polegać nawrócenie, że nie będziemy patrzeć tylko na moją relacyjkę z Panem Jezusem, ale będę patrzył szerzej, że będę chciał być człowiekiem, który rzeczywiście zmienia również swoje myślenie w różnych innych kwestiach, bardzo ważnych na co dzień w naszym życiu, które nie może, których nie możemy relatywizować, bo my jesteśmy chrześcijanami, w związku z tym wszystkie inne rzeczy są nieważne. Są ważne. Relacje małżeńskie, relacje partnerskie, relacje przyjacielskie, relacje ze samym sobą, moje finanse, moją seksualność, wszystko, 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 wszystko musi być przemieniane, żeby rzeczywiście człowiek był dojrzały, żeby nie było tak, że w jednej dziedzinie się rozwijamy, a drugą zostawiamy i potem po jakimś czasie widzimy, że tak naprawdę nie dajemy rady, bo coś jest w tyle. Dlatego trzeba tą Ewangelię i każdą Ewangelię czytać jakby w całym kontekście naszego życia. Nie tylko dotyczących kwestii naszej wiary, bo bardzo często to mówię, że chrześcijaństwo to nie jest sacrum i profanum, ale to jest sacrum w całym moim życiu, czyli obecność Boga we wszystkim, co się dzieje. Dobrego dumania, dobrego piątku wam życzę. Zimno jest, jak nie powiem co, skrzypi mróz, ale myślę, że trochę się nam też tego przyda. Chociaż tak jak kiedyś już mówiłem, pamiętajmy, teraz mówię już całkiem poważnie o ludziach bezdomnych, o ludziach, którzy źle się mają, którzy potrzebują wsparcia. Każdy jakoś może pomóc. Każdy może coś tam komuś dać, wpłacić, pomóc organizacjom, które działają w tym temacie. Próbujmy działać bardzo konkretnie, żeby rzeczywiście mróz nie zabijał ludzi, którzy są bezdomni, którzy mają się źle. Pozdrawiam. Trzymajcie się. Do widzenia.